No zobaczcie, jak pięknie. Ktoś sobie udekorował balkon. A tam kolejne. <laughs> Tylko tam chyba coś im nie wyszło. Dzisiejszy mój dzień będzie dosyć nudny, bo idę do pracy. Także będzie wyglądał dosłownie tak samo jak przedostatni chyba vlog, bo przedwczoraj byłam właśnie w pracy. Dzisiaj w planach na popołudnie mam odebranie paczki na pewno i upieczenie ciasteczek, bo dzisiaj jest dosyć ważny dzień. Dzisiaj jest rocznica, dlatego upiekę fajne ciacha. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I chyba zajmę się dzisiaj tymi zasłonami wreszcie. Będę musiała je przyciąć, skrócić i ładnie powiesić. Ale przydało się też umyć okna. Ale przydałoby się też umyć okna w takim razie. I uprać zasłony. Dobra, lecę do pracy. Miłego dnia. Wyszłam właśnie z pracy, ale dzisiejszy dzień totalnie mnie zmęczył. Jestem dzisiaj serio zmęczona. Ech, lecę odebrać tą paczkę, ale najpierw muszę naładować moją kartę na autobusy. Zaraz Wam pokażę super miejsce. Lubię tędy chodzić. Okolice mojej pracy są bardzo fajne. Tutaj jeziorko. Te wszystkie budynki, które są dookoła, to jest uniwersytet, z tym, że to są różne wydziały. A ja pracuję o tam. Fajnie tu, co? Znalazłam przepis na ciastka kruche. Takie z kawałkami czekolady i chyba, chyba takie zrobię.
Nareszcie dotarłam do domu, odebrałam paczkę, stałam w długiej kolejce, więc wydaje mi się, że chyba wszyscy, którzy czekali wczoraj na odebranie paczek i ich nie dostali tak jak ja, przyszli po prostu dzisiaj po pracy. Dlatego też kolejka była strasznie długa i znowu czekałam około piętnastu minut na to, żeby dostać się w ogóle do, do kasy. W takim razie, skoro wszyscy byli wczoraj i nie udało im się odebrać paczek, a przyszli dzisiaj, to jeżeli oni też dostali próbki, musieli mieć chyba sporą ilość tych próbek do rozdania w takim razie. <laughs> Jako że już jestem w domu, to za chwilkę biorę się za pieczenie ciasteczek. A w trakcie jak ciastka będą się piekły, to chyba spróbuję coś zrobić z tymi zasłonami.
Czyli muszę je wymierzyć, pociąć, zakleić i uprasować. A zastanawiałam się, czy najpierw ich tak naprawdę nie uprać, bo jeżeli je najpierw upiorę, a potem je zakleję, no to powinno się to trzymać, ale jeżeli je zakleję i upiorę potem, to troszkę się zdenerwuję, jeżeli od razu rozwalę tak naprawdę całą robotę, <laughs> którą zrobiłam. A przynajmniej tak to będą się trzymały przez jakiś czas. Wydaje mi się, że w takim razie czas na otwarcie mojego kalendarza. Jako że rano nie otworzyłam mojego codziennego prezentu z kalendarza, to nie mogłam się doczekać, aż to zrobię dzisiaj po południu. <laughs> Więc cóż, chyba otwieramy. Czyli dzisiaj jest czwarty, tak? Tak, wszystko się zgadza. Tu mamy numer trzy, tu mamy numer jeden, numer dwa i czwóreczka jest tu. O Jezu! Co to będzie? Wiecie co? Najpierw wam powiem, że czekam, dlatego że z tyłu, no dobra, nie akurat tutaj, ale była jeszcze dodatkowa nakrywka, którą się nakładało na cały prezent i tam był yy, i tam był błyszczyk, który Maxineczka i Kitulec polecają strasznie z Clarinsa i nie wiem, może to już tu? Nie mogę się... Jezu, tak! To jest to! Jest! Ale super! Wiecie co, nie mogłam się doczekać. Podobno to jest balsam do ust, który bardzo fajnie naprawia usta. Ym, i który utrzymuje się przez naprawdę długi czas. I ja będąc na kursie u Maxineczki, na kursie makijażowym, na każdym stoisku, w każdej szufladzie, w sensie stoisku do makijażu, był właśnie ten produkt. Więc wydaje mi się, że jeżeli Maxi wrzuca go do każdej z szuflad na swoim kursie, no to wydaje mi się, że chyba musi to być dobry produkt. Nie mogę się doczekać, słuchajcie, nie mogę się doczekać, aż go użyję. Akurat mam teraz spierzchnięte usta, nie mam nic na ustach, więc yy, a, zabieram się za testowanie. No strasznie się cieszę, marzył mi się, naprawdę mi się marzył, a nie jest to wcale tani produkt jak na, słuchajcie, balsam do ust. Sama go teraz potestuję. Zobaczymy, czy jest taki super, czy nie jest taki super. Pierwsze użycie kosmetyku to nie jest to samo, co testowanie go przez jakiś czas. Dlatego też czasem ciężko jest powiedzieć, czy coś jest fajne, czy coś nie jest fajne już po pierwszym użyciu. Także będę testować. Dam Wam znać, czy rzeczywiście się sprawdza, czy, czy się nie sprawdza i czy to jest po prostu jeden wielki bullshit. Czas zabrać się za ciastka. Przepis znalazłam na stronie ania gotuje kropka p l. Kruche ciasteczka. To są takie ciasteczka typu pieguski i z tego co widać czas przygotowania dziesięć minut, czas pieczenia piętnaście minut. Mam nadzieję, że wyjdą tak ładne i tak pyszne, jak wyglądają na tym zdjęciu.
Czyli jedną tabliczkę czekolady używam do ciastek. Kroję właśnie czekoladę w kawałeczki. Teraz napisane jest, żeby w miskę umieścić mąkę, proszek do pieczenia, jajko, masło, sól i cukier. Potem to wszystko ugnieść, dodać czekoladę, wymieszać dłońmi składniki. Linka do ciastek dodam Wam poniżej, żebyście też mogli sobie z tego skorzystać. Walk in a window wonderland. Pam, pam, pararam. Pam, pam, pararam. Sąsiad chyba do mnie dołączył i właśnie zaczął ze mną śpiewać. I teraz jajko. Ja, wiecie co, nie lubię sobie palców zbytnio brudzić, więc wolę to po prostu wymieszać na razie. Słuchajcie, jedno jajko tu jest tylko? Przecież to jak to się ma teraz <laughs> rozbić? Przecież tego się nawet nie da zbytnio ugnieść. Co to ma być? Ja się pytam. Ugnieść jednolite, lepkie ciasto. Przepraszam, ale z jednym jajkiem to ja tu nic nie zrobię. No nic, spróbuję w takim razie ręką, tak jak napisane w przepisie. No ale, no dobra, może coś jednak z tego wyjdzie. To jednak ręka nie taka zła. Dobra, jedziemy z czekoladą. Słuchajcie, to są piętnastominutowe ciastka, naprawdę. Teraz przyznajcie się.
Podjadacie surowe ciasto? Bo ja tego nie robię.
Zawsze, kiedy podjadałam surowe ciasto, mama na mnie krzyczała i mówiła, będzie cię bolał brzuch, dziecko. Nigdy mnie nie bolał brzuch, tak samo nie wiem czemu, ale <laughs> mówiła, że kazała nie pić wody po zjedzeniu pierogów, bo też będzie mnie bolał brzuch. Też mnie nigdy brzuch nie bolał. Kolejny mm, mit mojej mamy.
I ja wiem, że ty to oglądasz, ja doskonale wiem.
Kolejnym mitem mojej mamy jest nie jedz ciepłego ciasta, ale ja kocham jeść ciepłe ciasto. To najlepsze. I też mnie nigdy brzuch nie bolał. Nie miałam nigdy.
Ale przyznam się, że raz powiedziała mi, nie jedz jogurtu po zupie pomidorowej.
Znienawidziłam zupę pomidorową do takiego stopnia, że nie jadłam jej przez jakieś trzy lata. Dobra, ciasto jak widać jest gotowe. Teraz będę brała blaszkę, nałożę papier i będę formowała kulki kształtu ciastek.
With us, our Lord Emmanuel.
Niestety, ale nie mam okrągłej foremki do ciasta, dlatego użyję sobie takiej mini szklanki e, okrągłej, która da mi po prostu kształt ciasta. A chcę, a chciałabym, żeby jednak były fajne, okrągłe, a nie jakieś randomowe kształty.
For Christ is born of Mary and gathered all above. While mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love. Oh, morning stars together proclaim the holy birth and praises.
Cóż, podkradłam już jedno. To małe. Mm. Jeszcze gorące. Mm. Ale wyszły dobre. Wyszły naprawdę dobre. No to co? Chyba czas zapakować prezenty. W sumie to jeden prezent. Cała moja rodzina ogląda moje vlogmasy, za co bardzo Wam wszystkim dziękuję. Muszę niestety pakować prezenty w takie pudełka, <laughs> żeby nikt nie wiedział, co dostanie. A pakowanie akurat uważam za taką bardzo fajną część ym, grudnia. I myślę, że fajnie jest też ym, Was zainspirować do tego, jak możecie ym, spakować swoje prezenty na święta. Także tak, mam tutaj takie pudełeczko. Do niego właśnie schowam prezent i opakuję całe pudełko w papier. Tutaj mam różne, różne kolory papieru, ale mam jeszcze taki kawałek materiału, który pomyślałam, że fajnie by właśnie wyglądał w środku. Tak jakby, no powiedzmy, że to będzie prezent. <laughs> Myślę, że fajnie by to wyglądało. <clears throat> A do tego mam, słuchajcie, takie piękne gwiazdki, które rozrzucę do środka. Już to nie wygląda cute. Przepięknie to wygląda, prawda? Do tego wrzucę prezent, zamknę oczywiście i pokażę Wam, jak udekoruję właśnie to pudełeczko. I mam tutaj cztery takie kolory papieru. Tutaj mamy jakieś wzorki, dwa wzorki, jeden czysty, czerwony, a jeden brokatowy, przepiękny brokatowy. Wydaje mi się, że chyba zapakuję ten prezent w, ten, w te serduszka. Wydaje mi się, że wypełnianie takich pudełek tego typu materiałami yy, wygląda po prostu pięknie. Nie musi to być tego typu materiał, może to być jakieś płótno, może to być jakiś inny materiał, ale takie tego typu wypełnienia robią super wrażenie na osobie, która zostaje obdarowywana. No to w takim razie szykuję papier. Zmieniłam zdanie. Chyba zapakuję w czerwony. Jakie nie inne skarpetki jak świąteczne. <laughs> Dobra, jako że już jest papier zapakowany, to obwijamy teraz tasiemką. Pomyślałam o złotej. Albo złota, albo taki sznureczek. Stawiam na sznureczek. Pomyślałam, że wtedy można to ładnie jakoś przewinąć. Chyba tak zrobię. Ok. Ok. Chyba jest, chyba jest dosyć słodko. <laughs> Ok. Taki prezent zostaje. Gdyby ktoś pytał, to wszystkie te właśnie produkty, ym, tak samo jak i tą przepiękną, okej, dobra, zaplątało się, przepraszam. Tak jak i tą przepiękną girlandę. Chyba to jest girlanda. Okej, to jest ostrokrzew. <laughs> Ten ostrokrzew kupiłam wszystko w Tigerze. W Tigerze są rzeczy, które, które wydaje nam się, że nam niepotrzebne. Jak się tam wchodzi i zobaczę tak piękne rzeczy, to mm. no, kieszeń się rozpływa. I oczywiście kolejny mój kalendarz świąteczny.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright
Także tak, moi kochani, nie był to dzisiaj taki bardzo ciekawy dzień. Byłam w pracy, czyli to, co działo się dnia poprzedniego, a raczej dnia wcześniejszego niż poprzedni, <laughs> czyli przedwczoraj. Stwierdziłam, że po prostu nie ma sensu, żebym nagrywała Wam kolejny dzień z mojej pracy. A jutro za to spotykam się z dziewczynami, a tak naprawdę z jedną dziewczyną z mojej grupy. Także jutrzejszy dzień też nie będzie, nie będzie bardzo obfity w różne y, aktywności. Także czekam teraz z ciasteczkami na mojego chłopaka, żebyśmy mogli się chociaż przez chwilę zobaczyć w tym dzisiejszym dniu. Ym, mam nadzieję, że skorzystacie z przepisu. Ciastka wyszły naprawdę dobre. A jako że dzisiaj była nasza rocznica, to możecie nam pogratulować. Czyli co możecie powiedzieć po duńsku? Tillykke! Czyli gratulacje. I to słowo jest zazwyczaj używane, kiedy ktoś ma urodziny. Eee, dla mnie to jest trochę takie śmieszne, że ale jak tak dziwnie jest komuś powiedzieć w urodziny gratulacje.
Um, zawsze mnie to dziwiło i do końca tego nie rozumiałam. Tam i w tym języku nie ma czegoś takiego jak wszystkiego najlepszego. <laughs> Jest tylko gratulacje z powodu urodzin. I zdecydowanie mogę powiedzieć, że jestem zmęczona, dlatego też, dlatego też potrzebuję wziąć prysznic, wskoczyć pod kołderkę i po prostu przysnąć sobie i tak spać do jutra. Um, ale jeszcze mam kilka obowiązków na dzisiaj. Czuję w tym momencie, jak moje oczy się zamykają. <laughs> Może powinnam wziąć drzemkę. Drzemka o tej porze jest trochę niebezpieczna, bo możecie się nagle obudzić na drugi dzień. Pane, ciacha zrobione. Myślę, że mogę zakończyć ten dzień spokojnie. Także jeszcze raz Tillykke dla nas i mam nadzieję, że widzimy się oczywiście jutro. Zapraszam Was jutro na kolejny film. Um, zostawcie lajki, zostawcie komentarze i dajcie znać, jakie było Wasze hasło na dziś. Życzę Wam miłej nocy. Pa!